Kiedyś to ci były wesolutkie czasy, mleka, miodu opór nie zbrakło kiełbasy.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy pasze.
Dumna gospodyni dzieciaki chowała, tłuściutki obiadek dla nich gotowała.
Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast masełka
W modzie będzie rama! Gdzie się podziały te
Cześć, siemanko, z tej strony AgroWariat, witam was na serii Stara Polska Gospodarka z Bratem. Jest to odcinek, o, nie wiem, 16, 17. Zapomniałem zobaczyć przed odcinkiem, także co? Wzięliśmy dwa pola w dzierżawę, pierwsze to jest to pole. Zaraz przebijemy się do drugiego i wam powiem, co tutaj się dzieje. Tutaj już mamy na tym polu zasiany rzepak, jak widać ścieżki już zrobione. Także dwa pola w dzierżawę brałem. Mamy sieczkarnię jednorzędową Mengele. Zaraz będzie akcja kiszonka zakupiona oczywiście. No cóż, a tutaj co mamy, to rozpoczęcie budowy naszej obory. On będzie na 40 krów. Tutaj bez wiaty. Jakąś ciężarówkę słyszałem. Nie wiem, co tu mogę więcej powiedzieć. To wszystko zostaje w tym samym miejscu, gdyż będzie obora. Jak widzicie, nawet zaznaczona jest, gdzie będzie stała dokładnie. Przywieźli John Deere'a z tandemem oraz jedną koparkę, jak na razie JCB. Ktoś mnie tu jechał. Gdzie on pojechał? Jedzie. Gdzie on teraz jedzie? A to Dimitri. Oho, Edo już będzie.
I have a problem.
<laughs> Jakiś.
Dobry? Tuti? Tuti?
Tuti. Dawaj tuti, tuti, tuti.
Tuti?
Jak widzicie, widzowie, przyjechałem maszynę.
Tuti? Tuti?
Chodź za mną. Przyjechałem maszynę na testy na łąkę. Testowe przetrząsanie zrobiłem.
Halo, tuti?
Tu!
I have a problem.
Tu!
Tuti, dobra. Tuti, tuti, tak?
Tuti może być.
Ja nie... Pani Maja.
Widzę.
Nie pani Maju.
O, właśnie ktoś na CB Radio nam wbił. Chyba wiesz kto.
Dimitri nie wie.
Miły. Stół! Kurwa twoja mać.
Tuti może być? Tuti?
Do tyłu, do tyłu. Nie mam jak ci tego ściągnąć. Jeszcze.
Ojeju.
Kurwa. Co ty, prawko dopiero zdał?
Spasiba.
Dobra. Chyba zapomniałem, że Discord ma opóźnienie. Oho. Pana laweta?
Ojeju. Czepa, czepa.
Czemu nie chcesz wejść? Aha. Będzie problem. I have a problem. Ale coś czuję, że
Jezu. Matko Polska. Ojeju. Spasiba.
Nie chcę jechać.
Spasiba.
Dobra, panie.
O kurwa. Kuta.
O kuta. O kurwa.
I have a problem. I have a problem.
O, weź ogarnij tą 60, jak możesz.
Spasiba ci mówił. Mówiłem ci o tym. Panie.
I tą kosiarkę. Bo to masakra.
Nie da rady.
Jak nie da radę?
No nie da rady się spodoba. Mówiłem ci o tym. Żeby nie dałaś na paletę, to ty się upierałeś.
No kurwa, mówię mi.
Paleta się spodoba.
A bo ma pas zapięty. Podnieś o.
Nie mogę.
Musi za paletę. No weź tam jakoś spróbuję czepić.
Czekaj.
Kurwa. O.
Spasiba.
O.
O!
Zabieraj mnie pan to stąd. Teraz nie wiem, jakoś musimy to podczepić. Chodź mnie panie, pan pomożesz. Obrócimy to. Ej.
Słucham?
Chodź, pomóż mi to obrócić.
Nie pani... A, dobra. Pani Maju, pani Maju.
O kurwa, dobra.
O! Napiwek? Będzie?
To nie wszystkie maszyny.
Da.
Napiwek w chałupie czeka pod łóżkiem.
Tuti. Tuti, tak?
Do widzenia.
Ej, gdzie? A tamte? Kurwa twoja mać. Ja cię zaraz dogonię. Ale to żeś zostawił. Co za dziad. Wiedziałem, żeby nie brać tej firmy. Kolejny raz jej nie wezmę. Ale to ich chuj. Mordo, bo ja nic nie skoszę na tym odcinku, ani nic zrobię. Jest tak samo. Dobra, siłowniki dobre, to nie puszczą. Stój już jak stoisz.
Problem. Problem z internetem.
<laughs> Wiesz co, na maszynie.
No ty panie.
Co? Nie urwie. To je wytrzyma.
Ty panie.
To je wytrzymała maszyna. Nic jej nie dotrzyma. Już latał w powietrzu przez tamtą firmę. Myślę, że gdyby ktoś w realnym życiu tak się wpierdolił na lawetę, to nic po nim nie zostało. Dobra, idealnie.
Nie tu, co
Na którą firmę? Aha. Ichu.
się stało? Co się stało, panie?
Co? Internet pewnie wyjebał.
Panie piw, piw. Tak, tak.
Co?
Panie
Ja ci nie rozumiem, mordo. Widać, że z Ukrainy.
piw, ryb, DC.
Raczej twój internet. Ty, ja tędy w ogóle przejadę? Oczywiście, że nie. Może kosiarka ma wyrost do tego ciągnika, ale nie się spisywać. Dimitri lata przód tył. A my lecimy tur, bo nic nie zrobimy w tym odcinku.
<laughs>
Coś tam odwalił?
Wałek jak za tobą zapierdala.
<laughs> Co ty gadasz? Dimitri, co ty żeś mi przywiózł?
<clears throat> Z porządnej firmy mówi. Z porządnej firmy bierze. Się zobaczymy. Idzie. Okej, myślałem, że będzie miał większe problemy. Od tego oczka trzeba uważać. <clears throat> Tak, nie będziemy kości do tego oczka, bo jak przyjdzie nam to przetrząsać, kurwa rzeka. A jeszcze transport przyjechać. Rzeczy do obudowy, ale czy przyjedzie, to nie wiem, bo czyjś internet tak troszkę przy wodzie. Ale do czego? <laughs> To odcinki wrzucałem.
To nie ja jak coś.
Co? Coś tam już odwalił.
To nie ja jak wchodzę i wychodzę. To nie ja wchodzę i wychodzę jak coś.
A.
Nie wiem kto. Nie mam drugiego monitora, to mi się powiedział. Panie.
Może coś wszedł case'em.
Panie, już jadę do pana z dostawą. Słyszy mnie pan tu na CB?
Słyszę, słyszę. Czekaj pan, bo ja płot.
No. To pan niech tam stoi na gospie jak coś.
Biegnę.
Bo już mam 40 pingu, to się poprawiło.
To git.
Tylko problem jest.
I have a problem. Musisz tyłem wjeżdżać. Jaki?
Kable nie były podpięte, nie mogę ruszyć.
A. Musisz tyłem gospy jakoś wjechać.
Dalej nie mogę.
Jak nie? Szparek. Łowca szparek. Są podpięte.
Chłopie, ja nie dam rady nic, niestety.
Weź tą przyczepę, to nie odepnij. Bo ona się zbugowała.
No, coś się zgubiło. Dobra, to panu to przywiozę. Jutro panu dostawę następny, bo tu się jebnąłem, panie, w płot i coś się stało. Nie odczepią.
Aha. A weź Elkę naciśnij. Puść pasy.
No, czeka pan.
Weź do przodu jedź. Kurwa.
Jak to zrobię? Weź idź lepiej stąd.
Dobra, ja idę. Ja idę tam robić swoje. Coś fakturę przy domu zostawisz. Tam będzie rozładowywać cię pewnie, to ja do tego czasu skoczę. <clears throat> Jak możecie widzieć, mam 30 tysięcy na koncie. Co prawda to dużo, nie dużo. O, koszt obory to wyjdzie na, nie wiem, 120-130 tysięcy. Same materiały około 20 tysięcy wychodzą. Jedna ciężarówka przyjadą dwie, czyli 40 same materiały. Wykopanie wezmą pewnie 15. Później jeszcze stolarz do wycięcia tych. A jak to się nazywało? Nie pamiętam. <laughs> Zapomniałem nazwy. Blacharz to
A nie. Słyszy mnie pan tutaj na tym, CB?
Słyszę, słyszę.
Te palety bugują. FS-a. Przyczepa tylnia za mną jedzie, a chociaż jej nie ma.
Jak kurwa.
No i kolizja jest taka, że jak skręcam, to blokuje się.
Ja.
Widzisz, panie? Nie mogę skręcić tu, bo przyczepa druga blokuje.
Widziałem. Sakra. <clears throat> No nagraniu całkiem inaczej wyglądają te shadery niż jak gram.
Nie wiem, mnie zaraz pojebie, nie?
Czemu?
No nie mogę skręcać, nic.
Ja pierdolę. Nie no, FS mnie dobija w tych czasach.
Nie, te palety są w konwertii, dlatego. Nie, FS.
To też.
Poza odcinkiem to pan rozładuje.
Dobra, dobra.
Dobra?
Niech firma już przyjeżdża kopać, bo nic nie zrobił.
No ja przyjechałem, bo ja dzisiaj aby sam.
O. Lipa. Ile tam za to kopanie będzie pieniędzy? Mogę cię zabrać. Chyba się z nimi nie dogadam dzisiaj.
Słucham?
Ile będzie za kopanie pieniędzy? Ile chce ta?
O!
Rozjebie zaraz coś naprawdę.
Co? Sterować nie możesz?
Net. Nie chciałem. Haba problem, haba problem. Szefa zaraz muszę zawołać. Wie pan? No bo ten farming uninstall zaraz pójdzie. A nie wiem, ile panu zakopanie, bo ja nie szef. Wie pan? Ja nie szef.
Ale jak będzie, to tam przyjdzie.
To szefa trzeba się pytać.
Dobra. Mamy podpięte i lecimy dalej. 6:30. O kurw! Zapomniałem, że to już wykopane. Trochę. Czym się władował. A, ten Pottinger nie rozrzuca, mordo.
Zgadzasz. A nie.
Co?
Wiesz, co ty na to ja bym powiedział? Nie wiem, ja to od nowa nagrał chyba.
Ty, no jak nic, to nie przetrząsa.
Co ty gadasz?
O, dobra, bo musiałem nasiona zmienić, bo ta przetrząsarka ma tyle trybów. Prawa strona, lewa strona, kondensowana, zwykła.
Myślałem, że już od nowa będziemy musieli dograć.
Też, ale jak wiesz.
To jest masakra dzisiaj.
Bez kitu.
Bo mogłem rzucić po nagraniu tego. Ja na 300 pinga gram. Nie da rady nic zrobić.
Ile?
300.
To nie przez co.
Ja zaraz wyjdę i uninstall zrobię naprawdę, nie? No bo wrzucam odcinek.
A jeszcze ci się wrzuca.
No przez co? No.
A lipa, lipa. To już mam 18 minutę.
Szeroka to przetrząsarka jest nawet. Chłop wkurwia się na FS-a.
Ja już trochę ci wykopałem, nie?
Ale wiadomo, jak to kopanie na lagę.
Możesz przyjść zobaczyć.
Zaraz, zaraz przyjdę.
No, teraz mam 40 pingu, bo już chyba się wrzucił, bo to pokazywało 5 minut. Powiedz, że teraz tak wykopałem, że nie mogę ładować, bo to aż ładowarkę podnosi.
Ja pierdolę.
Już połowę wykopałem panu.
Ciekawe w jaki sposób.
No, ładowarką. Nie mam kierownika, żeby ci chłopie, wiesz, co robić.
W sumie
Naprawdę się mówię ładowarką. Jak nie może być ta w miejscu wykochana? Ej, serwer się buguje. Przez te palety. Raz mogę wysypywać, raz nie mogę na przyczepach.
Zaraz będzie jeszcze raz pytać.
Masz?
Pierdolę. Pojebie mnie naprawdę. Chcesz tu coś fajnego nagrać, a to i jeb.
No nie mogę. Nie mogę znów wysypać. Zajebiście. Połowę łóżk nie mogę wysypać, nie?
Powali mnie. Bardzo u mnie w następnym odcinku akcja kiszonka.
No dobra. Ale ja nie jestem młody, to nie pan nie do mnie niech nie mówi. Ja jestem pracownik, chyba że mam do pana przyjechać pracować.
To jest twoje drugie wcielenie. To jest twoje drugie wcielenie.
Nie, jakie drugie wcielenie. A mam głos zmieniony?
Masz.
Pasiwa? No to po co mówi pan do mnie młody?
Spasibo.
Ja nie młody.
Ja pierdolę, kiedyś żeś tu powiedział.
Panie, powoli. Ojeju. Panie, mam lęk wysokości. Co teraz? Panie. Panie.
Jak go postawiło.
Nie, ten farming to naprawdę, nie? Po co oni takie mody wydają, jak on to podnosi, nie?
Jo. Za duża łyżka trzeba by było pojemność mieć.
A dużo... Nie naładuję dzisiaj.
To przez stodoły tylko jak ty latasz.
Już jedno... Ale dużo wkopane, co?
Jo.
No, dzisiaj wykopiemy pan. Jutro już będziemy zalewać.
Kurwa, tu ten dół.
On zapierdziela, że...
Nie mam czasu.
On chyba chce ten, case'a popsuć. Nie zgrabisz, panie.
Jak nie zgrabię.
Mamy ten mod dodany.
Ale już przetrząsnąłem.
No to zobaczysz. No ale nie... No dobra.
Jak już przetrząsnąłem, to już pół biedy. No zgrabia normalnie.
A, to chyba, że mamy odznaczony, nie wiem.
Odznaczony on jest. Także no. Tyle dobrze. Bo bym sobie porobił tyle łąki, co nic. Matko Boska Częstochowska, dopomóż mi. Jak ta przyszła zgrabiarka lata? Co ona piła?
Nie, to ten serwer jest zbugowany, bo... Nie pytaj lepiej, co u mnie się dzieje. Raz mogę sypać na przyczepę, raz nie, panie. Co ten szef za przyczepy tu panu dał? O, ta czynność może być fajnie wysypana. No ja pie...
No nie wierzę.
Te palety, panie, się chyba zbugowały.
Ja.
Dlatego mnie tak laguje.
W internet to ja też nie wiem już powoli. Kiedy ci ten światowód zrobię?
No to nie o internet, chłopie. Jak mam 80 mega wybieranie, to nie internet, chłopie.
No to też fakt.
Ciągle internet, internet, tak? Ani razu nie miałem problemu.
Ja już mam 24 minuty, mordo.
Kiedy miałem ostatnio problemy z... No to możesz wyłączyć, jak chcesz.
To zrobię ten przejazd jeszcze.
Ostatni raz, jak ja miałem problemy z netem, to chyba były... Jak zaczynaliśmy w 22 grać. To nie miałem jeszcze tego neta, co teraz mam. No ale ty też wrzucasz odcinek i też jest serwer obciążony.
No już skończył się prawdopodobnie.
Dlatego. Co?
Już skończył się prawdopodobnie. Dobra, to ja to chyba kończę.
Jeszcze i tu.
Wiesz co, myślę, że to wideo było na tyle w tym odcinku.
To panie.
Zapraszam na kanał do Kryspina. Jelo.